I czyli tak, pierwszy robimy razem z przetopem i w momencie, kiedy chcemy drugą rozprowadzać, zrobimy ją tak, to bardzo często jest przylewana szlaka w tym miejscu. Bardzo często w tym miejscu wychodzi wada. Dlatego lepiej jest, tak jak powiedziałem, zrobić tu spoinę, wyszlifować sobie ładnie i zrobić następną. Celując drutem w to miejsce, wytopimy nawet ewentualnie, jakby coś nam zostało, bo byśmy nie doszlifowali, nie doczyścili, ale jesteśmy wtedy w stanie wytopić przy dużych parametrach oczywiście, jeżeli będziemy spawać, bo jeżeli będziemy spawać też przy nieodpowiednich parametrach, to nie wytopimy tego. Następna kwestia, bo i to jest ważne właśnie przy spawaniu pod badanie, ale nie zacząłem, bo od samego początku powinien zacząć. Najważniejszą kwestią jest odpowiednie przygotowanie materiału. To musi być blacha albo